Zobaczcie, 1 kwietnia, śnieg pada, kopara szaleje, kopie i przeniosłam te nasze wykiełkowane nasionka do domu. W ogóle tak, to są rzodkiewki. Przeniosłam, żeby nie zamarzły. To są dwa rzędy porów. Tu są chyba koperki, szczypiorki, pietruszki, coś w tym rodzaju. Groszek, groszek, bób. Nie wiem co, czekajcie, co tam jest. Czekajcie, koper. Co tam jest? Pietruszka. Tutaj pietruszka jest w tym rządku. Pietruszka jeszcze nic. Papryczka, papryczka jeszcze nic. To szczypiorek też nic, a to por. Aha, to są pory. Cześć, teraz się z wami witam już tak głową. Wiecie co? Jakby w nocy Gloria się obudziła 5 razy, więc tak nie wiem, jak się nazywam, ale w ogóle nie wiem, czemu tak się stało, bo nie jest jakaś specjalnie chora ani nic. Po prostu o różne rzeczy się kłóciła, o kołdrę, o picie, no 5 razy się kłóciła w nocy. Szok. No w każdym razie chciałam wam opowiedzieć, bo wczoraj byłam na ciekawej wizycie. Wam kiedyś wspominałam, że chciałam sobie zrobić implant, bo z tyłu mam wyrwanego zęba. I byłam właśnie na tej konsultacji implantologicznej. I to była bardzo, ale to bardzo ciekawa wizyta. Ten lekarz, który mi będzie też przeprowadzał zabieg, zrobił mi takie zdjęcie, gdzie było widać jakby tę część żuchwy, przekrój kości. Właśnie opowiadał mi o sposobie montażu tego. Ogólnie jak opowiadał o samym wierceniu, co ciekawe, wiercenie robi się na mniejszym znieczuleniu niż jak się naprawia zęby, ponieważ sama kość nie jest jakoś specjalnie unerwiona, nie czuje się bólu, jakiś taki bardziej chyba dyskomfort. Powiedział mi też, że zabieg wstawiania implantu to jest takie coś, co jest mniej nieprzyjemne niż wyrywanie zęba, usuwanie zęba. I mniej więcej wygląda to tak, że jeżeli macie odpowiednią kość, jeżeli jest kość, do której to można wkręcić. Laurusia, ciszej tam! Jak jest odpowiednia kość, to wierci się otworek. Tam ogólnie jakby opowieść o wierceniu jest trochę jak z horroru, nawet nie umiem tego powtórzyć, natomiast w ten otworek wkłada się taki sztyft podobny do takiego sztyftu jak do karton gipsu, taki wiecie, ten taki kapturek.
I kiedy to już jest wkręcone, to przez 4 do 6 miesięcy to się zrasta, jakby ta kość się nadbudowuje, ten implant się przyjmuje lub nie. To już do miesiąca wiadomo, czy się przyjmie, czy nie. I następnie za te około pół roku się wstawia, wkręca się w tego implanta taki sztyft i na tym implancie montuje się tą już nasadę, koronę, chyba też się to nazywa korona w przypadku implantu. Jak chodzi o ceny tutaj w Krakowie, to sama śruba, czyli ten taki jakby, ten taki kapturek do kości, zależy od producenta, może być albo koreański, tytanowy, tam gdzie ja robię, bo są jeszcze podobno cyrkoniowe i tak dalej, i tak dalej. No więc tytanowy z Korei kosztuje 2200, a tytanowy z Niemiec 3 coś. <clears throat> 3200, 3 coś. No, natomiast korona to też jest coś około 2,5 tysiąca złotych, więc no, zależy ile macie do wstawienia, to może to być bardzo dużo albo nie. Natomiast to, co jest pocieszające, to na przykład jeżeli ktoś nie ma wszystkich zębów, to pan... Bateria mi padła. Natomiast jak ktoś na przykład nie ma wszystkich zębów, to wystarczy zrobić 6 tych śrubek i na tych 6 śrubkach można zamontować jakby te korony w takich grupach po 4 mniej więcej. Wow. No ogólnie to najgorzej jest, jak na przykład nie ma kości i trzeba nadbudowywać kość, to podobno też się da, ale jest trudne, zwłaszcza w żuchwie, że łatwiej tutaj w szczęce u góry. No i tak. Terminy na zabieg są raczej szybkie. Troszkę się boję, no zobaczymy w maju. Ej, Glorcia! Jezu, ty coś narozrabiasz z tym. Dobra, muszę kończyć, bo tu są jakieś dantejskie sceny. W każdym razie no w maju się umówiłam na wkręcanie śrubek. Śrubek, bo okazuje się, że ta dziura, którą mam z tyłu, jest po dwóch zębach, a nie po jednym, więc zmieszczą się tam jakby dwa implanty, które mam nadzieję się przyjmą. Bo chcę zrobić dwa na raz, żeby ten proces gojenia no jakby trwał pół roku, a nie dwa razy, wiecie. Lorcia, nunu. No, a nie dwa razy po pół roku, no to pa.
Boże, słuchajcie, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo nagrałam denko, ale to są resztki z denka i postanowiłam, że umyję te pudełka. To są takie fajniejsze buteleczki, takie tutaj buteleczki mają szersze wejście, łatwe zakręcanie. To są takie pudełka po odżywkach i <clears throat> dziewczynom chcę zostawić, bo może im zrobimy jakąś taką, coś w rodzaju błotnej kuchni na działce. Jak byłam dzieckiem, ja uwielbiałam mieszać, wiecie, zupę z trawy, czy robić gołąbki z liści i tam z błotka, czy z piasku. Z farbami też można fajnie mieszać właśnie. I pomyślałam, że może wezmę im te pudełka, może się im tam przydadzą, a jak nie, to wyrzucę później. Ale jako dziecko to właśnie to był łakomy kąsek, takie jakieś pojemniczki. Cześć, postanowiłam coś tam nagrać w weekend, może wyjdzie jakiś vlog weekendowy. Weekend zapowiada się nam domowo, więc bardzo się cieszę, ale też troszkę pogoda to wymusza, bo przecież ten śnieg spadł, jest początek kwietnia, no i jest śnieg. Mam nadzieję, że ostatni jaki widzę, aż przynajmniej do, nie wiem, grudnia. No zobaczymy. Zdążyłyśmy się pobawić ciastoliną, pooglądać bajki, pobawić się balonami, wydzwonić w szafkę i nabić wielkiego guza na czole z rozcięciem. Także, a jest dopiero 10:00, także intensywny poranek. Dziś co? Pranie, robię zakupy, może się uda zrobić, właśnie siądę i zrobię listę i taki jakiś plan, bo skoro jestem w domu, może bym coś pogotowała na tydzień. Mam nadzieję, że nie będzie problemu z tym, żeby dziewczyny chodziły do żłobka i do przedszkola, bo Glorii przechodzi katar, więc no prawdopodobnie przez tydzień będę pracować, więc może by mi się udało coś ugotować. Więc tak domowo. Jeszcze chciałam coś pomontować, ale właśnie myślałam, że wstanę wcześniej od Glorii, ale Gloria jest ostatnio rannym ptaszkiem, więc nie pomontowałam rano, no ale może się w ciągu dnia nadarzy jakaś okazja. Do sklepu się wybieramy z dziewczynami. Dawno nie byłyśmy razem, chociaż ostatnio byłam z Glorią w Biedronce. Ale no oczywiście nie nagrywałam wam tego, bo już nie miałam tylu rąk, żeby jeszcze to nagrywać, ale nie było źle. O dziwo nie było źle, nawet jak tam coś nie pozwalałam, to nie było żadnego rzutu na podłogę, nic. Więc zachęcona tym, dzisiaj pojedziemy wszyscy z Dawidem i może też będzie ok, zobaczymy. Chciałam sobie umyć włosy, ale kurczę, znowu nie wiem, czy mi wyschną. Nawet jak suszę suszarką, to one i tak są jeszcze później wilgotne tak w środku. A skoro jest śnieg, to może nie będę ryzykować, że dostanę jakieś zapalenie zatok albo coś znowu. Więc chyba włosy umyję wieczorem albo jutro rano. O, może jutro rano. Jutro sklepy będą zamknięte i tak się nic nie kupi.
A dzisiaj może do sklepu. <clears throat> No a w ogóle dzisiaj Glorka wstała, co prawda wcześnie rano, ale przespała całą noc. Ostatnio się obudziła 5 razy w nocy, dzisiaj się nie obudziła ani razu, więc to jest taka totalna loteria póki co, ale jak już pojawiają się przespane noce, to już naprawdę widać światełko w tunelu. No więc to jest super. Jak chodzi o listę zakupów, to najpierw jakiś taki mniej więcej przegląd lodówki. Tu mam jeszcze zapiekankę pasterską, bardzo dobrą, to na dziś pewnie będzie, jakieś są pierogi. Ale ogólnie szału nie ma, jest śmietana. No jakby ostatnio nie robiliśmy zakupów, a też w sumie pracowałam, pracowałam, nie było kiedy pogotować, więc tak ostatnio z doskoku zrobiłam tą zapiekankę wieczorem. No, w sumie to tej lodówce by się przydało czyszczenie, ale nie wiem, czy nie za dużo sobie nawymyślam, bo później łatwo sobie powymyślać, co niby zrobię, a później wychodzi jak wychodzi. Myślę, żeby zrobić jakieś curry, bo ostatnio zrobiłam takie bardziej jak sos, nie jak zupę i chyba tak zrobię znowu. Było bardzo dobre. Mam zresztą wędzone tofu. Mogłabym je dodać. Właśnie w lodówce jest i ono leży i ono już tam chyba jest do kwietnia czy do maja. Jakoś tak, że miesiąc chyba mu został. Więc może to bym zrobiła. Zastanawiałam się, może ugotować rosół, na którym będzie można zrobić jakąś zupę, chociaż już teraz, w tym okresie roku już za mną nie chodzą żurki i takie cięższe zupy. Myślę raczej o czymś lżejszym, jeśli już. Nie wiem, co jeszcze. Trochę tak myślę o jakimś takim czymś typu pulpety, co można zagotować w słoiku i jest takim sosem mięsnym, do czego można na szybko ugotować kaszę. Albo jakiś sos do makaronu. No nie wiem, muszę się zastanowić. Jak chodzi o makarony, to nie jest źle. U nas zazwyczaj jak chodzi o makarony, to nie jest źle, aczkolwiek ja zazwyczaj mam zapasy makaronu trochę większe. Na przykład tu są muszle, one są takie, że do tego lubię je ze szpinakiem zrobić, ale to nie za często, chyba żebym zrobiła. Wtedy bym wykończyła to opakowanie. Są jedne świderki otwarte. To są te takie długie, te wstążki, o nie wiem jak to się nazywa, takie długie, ale płaskie. Tu jest do lasagne, no i jedno spaghetti. Aha, i jedne pióra. To takie drobne, no nie wiem, z makaronu mogłabym coś dokupić, bo ja lubię mieć dużo makaronu. Tu jest jakaś kasza. No właśnie, jakbym zrobiła pulpety, to tą kaszę można by na przykład gotować, a pulpety byłyby w słoiku. Lub jeszcze chodzą za mną coś takiego na przykład jak kotlety mielone, ale to już do słoika nie zamknę, <laughs> więc to już tak na takie szybsze spożycie. No, jeszcze popatrzę, co tu mam i pomyślę nad jakąś właśnie Nad jakimś jedzeniem. Częściowo do słoików, tak na koniec tygodnia, a częściowo nie, to co można zjeść w ciągu najbliższych 2 dni. Ostatnio Dawid był w sklepie i kupił takie coś, łosoś w kawałkach w sosie pomidorowym. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, jak to wykorzystać, chyba że bo wiecie, że robię taki sos pomidorowy, że daję tuńczyka w puszce i to nie, to fasola i pomidory, o i przecier pomidorowy, a może bym zrobiła to samo, tylko że z tym łososiem w kawałkach. Ale trochę, no czekajcie, tuńczyka. Tuńczyka mam, o mam tuńczyka, no ile tu jest gramów tuńczyka? Ryby 100 gramów, a ile jest łosia? A nie piszę tutaj. Łosoś 60%. 60 ze 150 to jest trochę więcej niż połowa 150. Czyli mniej tu jest ryby niż tutaj. No właśnie, no nie wiem, to może dwa takie opakowania. Ale to może nie będę tego robić, tylko jak kiedyś nie będę mieć pomysłu i będę chciała coś na szybko, to wtedy dobra, to nieważne. O właśnie, mam mleko kokosowe do curry by było. Jakieś strączki, no nie wiem, pomyślę i się odezwę. Nie wiem, pomyślę i wtedy Wam powiem, co też wymyśliłam. O, puste pudełko oznacza, że kasza też trochę. Co prawda tam była tamta prażona, ale zazwyczaj tu mam więcej kaszy, więc ogólnie no tak jakieś tam zapasy ubyły i chyba się coś z tych kasz dokupi. Ostatnio testuję te miksy. Ten pęczak był spoko, ostatnio go próbowałam. Pęczak z kapustą i z grzybami, a tu jest... Tego jeszcze nie jadłam. Kasza jaglana. Ja jakoś tak, wiecie, do kaszy jaglanej to tak z dystansem, ale byłam ciekawa, bo tu jest papryka. Może w końcu się ten ugotuje ją. Natomiast jeszcze tam była jeszcze kasza gryczana z czymś tam, to ona już została zjedzona. I było coś z pomidorami. To albo była ta kasza gryczana z pomidorami, albo coś tam było z pomidorami, to też zostało zjedzone. No więc te natural mixy są całkiem spoko. Aha, wiem, jeszcze był taki, no właśnie, z pomidorami i z pestkami. To chyba była właśnie ta kasza prażona, gryczana. Taka trochę sałatkowa nawet, bo tam były właśnie pestki dyni, ale też spoko do jakichś pulpetów. No ciekawe dosyć są te miksy. Hej, wyszłam sobie na spacer. Ja na spacerze w zimie to jest naprawdę rzadkość, ale poczułam się już bardzo przebodźcowana. Korzystając z tego, że Dawid jest w domu, to stwierdziłam, że idę. Nie będę sobie nerwów szarpać. Tutaj fajny vlog się buduje, właśnie tak idę, ale czekajcie, pokażę Wam to, co mi się podobało najbardziej. Takie duże okna. O, jest brzydki słup, ale ładne są te okna, podobają mi się takie duże, dużo światła pewnie będzie wpadać. No i fajna taka cicha okolica.
No, a ja w ogóle się tak śmiesznie poskładało, że Dawid poszedł załatwić te swoje sprawy i później poszedł sobie, znaczy poszedł, no stwierdził, że to jest dobry pomysł, żeby skoczyć do sklepu przy okazji, żeby już nie trzeba było jeździć z dziewczynami. <laughs> No i nie popatrzył na listonika, aczkolwiek kupił takie rzeczy raczej spoko, natomiast kupił jakieś składniki na żurek, więc ugotowałam żurek, ja nie mam ochoty na żurek. Więc pewnie sobie zrobię curry z jakichś resztek z zamrażalnika, bo wiem, że mam fasolkę szparagową, mam kalafior, więc już chyba nie pójdę do sklepu, nie mam siły na te interakcje z ludźmi. Chociaż chodzi za mną awokado. Jutro bym sobie zjadła na śniadanie taką świeżą kanapeczkę z awokado, z suszonym pomidorem. Ale nie mam awokado. I ze świeżym chlebem, chociaż mogłabym zrobić grzankę od biedy. Nawet nie od biedy, bo grzanki są smaczne. Więc jeszcze się zastanawiam. Zrobię sobie tutaj rundkę naokoło i może jeszcze pójdę do sklepu. No nie wiem. No tak jak mówię, jakoś tak średnio mam ochotę na interakcję. Czuję się przebodźcowana. Ale może trochę mnie przywietrzy, to może mi się odmieni. No a tymczasem taka wiosna. <laughs> Tam siedzi samotny ptak. Pewnie też jest w szoku. Ja go rozumiem. No ale co? Zobaczcie, spotkałam sarnę chyba. Początkowo myślałam, że to jest pies, który tu biega na wolności i mnie zaraz zje, ale chyba to jest sarenka. Zobaczę, ile mi się uda podejść. No sarenka. Siema. Nie boi się? To dziwne. Nie, dobra, poszła w krzaki. Wow, a tam co to? Czy to bocian?
Lately, I tend to answer with maybe, 'cause commitment seems so scary, and I miss just being bored. Yeah, I swear, baby, I'm not the one that's crazy. You say that I'm too picky, but there's too much on my plate. I've never been the one to spend hours together. I love my friends, but I like silence even better. And I love my parents, but I can't keep all my promises.
Yeah, maybe I should start.
Zobaczcie, na co trafiłam. To jest choinka, jeszcze z ozdobami niektórymi. Tak to jest. Nawet w mieście, niektórym się wydaje, że w mieście jest nie wiadomo jaka cywilizacja, no to ludzie to ludzie. <laughs> Mają swoje pomysły. Czy pokazuję wam takie obrazki, że może się wam <laughs> wydawać, że nie jestem w mieście, ale tak naprawdę w tamtą stronę jest jedna galeria handlowa, w tamtą stronę jest druga, tak naprawdę mam do niej bardzo blisko. Właśnie się zastanawiam, czy iść po te <laughs> rzeczy na śniadanie. Jak pójdę, to właśnie tam. To jest ciekawe właśnie, że patrząc z jednej strony, to się wam wydaje, że jesteście w środku miasta, a obchodząc <laughs> galerię z drugiej strony nagle się okazuje, że sarny biegają i właśnie jest zupełnie inna strona, ale to całe szczęście, bo właśnie można gdzieś wytchnąć, odetchnąć. No, a mi się bardzo dobrze ta kurtka sprawdza. Kieszenie są wyłożone misiem, więc mam tak jakby rękawiczki. Kaptur jest taki duży, że mi się mieści mój pompon nawet, to jest najlepsze. I mam taką jakby czapkę dzięki temu. Ta kurtka jest świetna, ona jest Reserved, nie wiem czy jeszcze jest, ale po prostu to rzeczywiście był dobry zakup. Wyglądam w niej jak człowiek w kołdrze, tak mi się zdaje, bo to jest takie dosyć, taki namiocik się robi, ale no za nic bym tego nie oddała. Żałuję, że wcześniej czegoś takiego nie miałam. No, już słychać szum ulicy tutaj, nie wiem czy słyszycie, ja słyszę bardzo dobrze. Już się zaczyna czuć miasto. No, dobrze, że wyszłam na spacer. Jakby tylko taka chwila spaceru, a człowiekowi wracają nowe siły i entuzjazm i wszystko. Także nie wiem, może pójdę po to awokado. Aczkolwiek trochę, wiecie co? Boję się, że jak wejdę do galerii, no to w takim nastroju rzucę się na te wszystkie króliki czekoladowe i nie tylko czekoladowe, w sensie, że wszystko będę chciała kupić. Nie wiem. No także jak mówię, jeszcze się decyduję iść czy nie iść. Jeszcze wam pokażę, co tu jest. <laughs> Tu jest kałuża, powinnam przez nią przejść, ale ja mam takie buty jasne. Chyba wrócę się tą samą drogą, nawet mi się nie chce próbować przez to błoto. A tu jest tak, tu są jakieś resztki ogródków działkowych. Tu jest zaraz siatka, nie przejdę tędy. Wracam tą samą drogą. Odwracam się na pięcie i sobie wracam. Może od drugiej strony jeszcze podejdę do galerii, zastanowię się. Zobaczcie, jak jest na polu. Dziewczyny zasnęły.
Tyle śniegu nasypało i chyba przestało sypać. O, jeszcze godzinkę temu sypało. Ja normalnie o tej porze też bym już poszła spać, ale znaczy nie jest jakoś późno, ja po prostu wcześniej chodzę spać, jest teraz 10 w tej chwili, ale nie mam nadziei na to, że Gloria jutro pośpi, bo ona ostatnio wcale, no ona rano wstaje tak jak ja lub nawet chwilę wcześniej. Trudno mi wstać przed nią, więc jeszcze sobie chyba posprzątam Chesterowi, zrobię sobie herbatę, dokończę montować film, bo dzisiaj mi się udało zmontować jeden i zacząć drugi, więc trochę pomontuję, może coś obejrzę, chociaż to już może padnę, no nie wiem, ale no coś tam porobię. Ale ta zima mi się, znaczy wizualnie ładnie wygląda, ale żeby o tej porze roku znowu taki śnieg, chociaż często tak bywało na Wielkanoc, że taki śnieg był, to mam nadzieję, że już nas ominie w Wielkanoc. No, ale szok. <laughs> Sprzątam Chesterowi, patrzcie, jak je szpinak. No Chester. No co, teraz nie będziesz się chwalił, jak jesz? <laughs> Uciekł. No przecież cię nie zjem, hopie. Chociaż w sumie lubię szpinak też. Teraz zwabimy go jakimś ładnym listeczkiem. Chester. On się chyba boi aparatu, wiecie co? Bo on tak się zachowuje nie do końca naturalnie. Zazwyczaj tak nie robi. Chyba się aparatu boi. Wiesz co? No i ucieka. Przed chwilą no to sobie chrupał bez uciekania.